Do swobodnie wiszącej sprężyny od dołu przymocowano nić. Zaznaczyłem ją kolorem czerwonym. Gdy do nici przymocowano kulkę, wtedy nastąpiło wydłużenie statyczne sprężyny delta L, a O jeden, O dwa jest to położenie równowagi. Wokół niego będą odbywać się drgania harmoniczne. W zadaniu jest powiedziane, że w pewnych położeniach nić jest wyprostowana, lecz nie napięta. Takie położenia mogą znajdować się tylko i wyłącznie ponad położeniem równowagi. Przedstawmy w dowolnym momencie, co się dzieje z ciałem drgającym, gdy znajduje się ono powyżej położenia równowagi, mając wychylenie x. Działają na kulkę wtedy dwie siły, jej ciężar i siła sprężystości, która musi być i jest mniejsza od ciężaru. Dlaczego? Jeśli kulka porusza się do góry, to jej ruch jest opóźniony. Zatem Q musi być większe od F X. A jeśli kulka porusza się w dół, to jej ruch jest przyspieszony. Również wtedy Q musi być większe od F X. Napięcie nici jest równe wypadkowej sile działającej na kulkę. Czyli napięcie jest równe Q minus F X minus K razy X. Gdy X stanie się równe amplitudzie, wtedy nitka jest wyprostowana, lecz nie napięta. Nie napięta, czyli napięcie N równa się zero. Wstawmy to napięcie do równania pierwszego i z tego równania możemy spokojnie znaleźć amplitudę.